Za chwilę rozpakuję przesyłkę, którą dostałem od mojego fana z Wolsztyna. Trochę waży, także zobaczymy. Dostałem to na paczkomat. Coś miało być od jakiejś gadżety od Kolei Wielkopolskiej. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Aha. Santon w swoim pociągu. Od Mateusza B. dostałem. Santon w swoim pociągu. Trochę jakiś producent chyba. Jakiś producent taboru kolejowego. Niemcy, Anglia. To jest jedno. I to jakiś katalog. Związek Samorządowych Przewoźników Kolejowych. ŁKS, jest SKM, koleje. Aha, to jest taki związkowcy po prostu. Statystyki jakieś. Tak, takie różne ciekawostki kolejowe. Następne. Długopis. Zobaczymy, czy piszę tymi długopisami, to mam różnie. A, to się tu ukręcanie. No tu jakieś takie fiszki, coś takiego. O, wiem, takie. Ja mało nie korzystam, ale koleje, wiem, koleje małopolskie. Koleje wielkopolskie. A, o, kalendarz na przyszły rok dostałem. Fajnie. Fajna rzecz. Lubię tak kalendarze z okienkami. Może jakieś okienko dostosuję do tego. Ale nie, to są malutkie te. Fajny kalendarzyk dostałem. Teraz tutaj. Notes. O, to się też przyda, bo lubię zapisywać sobie, jakie pociągi nagrałem. I później to mi się przydaje przy opisywaniu. Co my tu mamy? SKM. Gra, memory, zasady. Gra memory. Dobra, takie karty z różnymi, jak największej ilości jednakowych kart. Aha, czy to są podwójne karty. Aha, czy to takie. Opakowanie to nieszczęśliwe za bardzo, bo teraz ciężko to przechować. Z powrotem można włożyć. Mogę z końca się mogę już coś włożyć. Smycze. Czy coś jest? Troszkę czuję się jak we śnie, jakbym coś dostawał. A to co to jest? A, jakaś gumka. No takie jak tutaj po Łowicku, takie koguty. To takie same gadżety, tylko tutaj w formie pociągu. Gdzieś to powiesić sobie.
Kolei. To wszystko. To jest cała paczka. Dobra. Tu jeszcze co mamy? Aha. A tutaj jest AED, promocja defibrylatora. Instrukcja korzystania z defibrylatora. Dokładnie. Dwie smycze. To są koleje małopolskie i co to koleje dolnośląskie. Długopis to jest moje. Że tak to wygląda. No to jest, nie wiem, czy tak to wygląda właśnie. Kalendarz. <laughs> Tutaj jeszcze to. No, nożyczki nie zaliczają się do gadżetów. Dobra, tak to wygląda. Te gadżety właśnie. <laughs> Są zbędne, to postanowiłem podarować. Taki gościu Mateusz z Wolsztyna. Mateusz B. Na RODO nie będę podawał nazwiska. <laughs> Tak to wygląda. Taki zestaw gadżetów dostałem. Dobra, czas skończyć.